Elo, elo, siema widz, jeżeli jesteś do mnie choć trochę podobny, zapewne nie raz w swoim życiu byłeś już w takiej sytuacji, w której wszedłeś na samorozwój, odrzuciłeś swoje degenerackie życie z przeszłości i nagle, kiedy rozpocząłeś swój rozwój, z każdą kolejną nowo dodaną aktywnością twoje życie zaczynało się poprawiać. Rozpocząłeś taki pozytywny rozpęd, efekt domina i myślałeś, że twoje życie będzie progresować liniowo do końca życia i już nigdy nie stoczysz się do poziomu, w którym byłeś kiedyś. Uwierz mi, że też tak myślałem. Jednak sukces nigdy, przenigdy nie jest liniowy. Jeżeli oglądasz mnie na kanale od dłuższego czasu, no to zapewne wiesz, że ja nigdy nie traktuję ani samorozwoju, ani takiego życia bardziej towarzyskiego w sposób zbalansowany. Jestem osobiście osobą zero-jedynkową, a oznacza to, że dosłownie wszystko, za co się biorę, muszę potraktować w sposób ekstremalny, w sposób skrajny. W swoim życiu nigdy nie potrafiłem zrobić sobie takiego podejścia, że poczuć zajawkę odnośnie jakiejś aktywności, zaczerpnąć tylko i wyłącznie trochę przyjemności z nią związanej, żeby odpocząć do następnej okazji, zregenerować się i sprawić, że będzie mi ona dawała znów tyle samo przyjemności co wcześniej. Nigdy to u mnie tak nie działało. Zawsze kiedy coś pokochałem, no to musiałem w to lecieć w sposób ekstremalny. Zawsze robiłem tego coraz więcej, coraz częściej, coraz bardziej się starałem, aż w końcu prędzej czy później się wypalałem. W moim przypadku wydarzyło się tak nie tylko z imprezami i używkami, jak również z samym samorozwojem. Ale dlaczego miałoby tak być? Dlaczego treningi, pisanie w dzienniku, czytanie książek, et cetera miałoby doprowadzać do sytuacji, w której się wypalę? Przecież takie produktywne aktywności wcale nie są przyjemne. Tak się przynajmniej wydaje. Jeżeli nigdy na poważnie się nie wkręciłeś w samorozwój, zapewne właśnie w taki sposób myślisz o tych czynnościach. Jednak w sytuacji, kiedy wejdziesz na tak zwany dopaminowy detoks, wszystko się zmienia. To jest sytuacja, w której ograniczasz wszelkie stymulacje w swoim życiu, wiesz, scrollowanie TikToka, Instagrama, granie w jakieś gry komputerowe, oglądanie anime, YouTube'a, et cetera. I zaczynasz skupiać się tylko i wyłącznie na odroczonej gratyfikacji, czyli na czynnościach, które budują twoją przyszłość, zamiast na takich pustych czynnościach, które są dla ciebie ucieczką od rzeczywistości, zabiciem nudy. One sprawiają, że ciągle stoisz w miejscu i nic w twoim życiu się nie poprawia. Uniwersalnym prawem naszego wszechświata jest to, że im wyżej wejdziesz, niezależnie od tego, czy chodzi o stan psychiczny, czy o osiągnięcia, tym bardziej boli upadek. Kiedy jesteś bardzo wysoko w górach, łatwo się poślizgnąć i spaść na samo dno. A upadek wtedy jest bardzo, ale to bardzo dotkliwy. Ciężko ci wrócić do normy, do swojego tak zwanego baseline'u, który jest linią bazową, taką średnią pomiędzy szczytami oraz pomiędzy dołami, które odczuwasz w ciągu swojego dnia. Jeżeli twój standardowy baseline jest dosyć nisko, początki dopaminowego detoksu, pierwsze dni będą bardzo, ale to bardzo ciężkie. Strasznie nie będzie ci się chciało wykonywać tych wszystkich produktywnych aktywności. Będziesz się męczył i będziesz tylko i wyłącznie fantazjował o chwili, kiedy odpalisz sobie swoją ulubioną gierkę bądź inną formę takiej sztucznej stymulacji. Kiedy jednak będziesz bardzo konsekwentny i wytrwały w swoim postanowieniu, będziesz codziennie grindował, to zauważysz, że po około, czy ja wiem, pięciu, sześciu, siedmiu dniach nagle te wszystkie czynności, które sprawiały ci tak wielki wysiłek, teraz będą bardzo przyjemne. I nie będziesz już na co dzień fantazjował o tamtych swoich wcześniejszych ulubionych formach rozrywki. Teraz dla odmiany twoją ulubioną formą spędzania wolnego czasu będzie rozwój osobisty i stawanie się lepszym każdego dnia. Powiem ci z mojego doświadczenia, że w chwili, kiedy naprawdę grindujesz, wchodzisz na ten dopaminowy detoks i nie używasz żadnych sztucznych stymulacji, no to zazwyczaj poprawa tego stanu psychicznego i baseline'u będzie wyglądać mniej więcej w taki sposób.
Że powiedzmy, ta linia tutaj Y, nazwijmy to, to jest twój baseline. Nie wiem, czy to widać, chyba widać. I zapewne poprawa twojego humoru, twojego stanu psychicznego będzie praktycznie liniowa w przeciągu pierwszego tygodnia. Z każdym jednym dniem będziesz czuł się zdecydowanie coraz lepiej. Ale kiedy zacznie się to już zbliżać do tego drugiego tygodnia, czyli tutaj, ja osobiście odczuwam wtedy taką delikatną stagnację. Wtedy ten rozwój bardzo zwalnia i niby czuję się bardzo dobrze, ale przestaję doceniać ten stan psychiczny, jaki osiągnąłem. Nie mam już tutaj takiego kontrastu, jak tutaj było w pierwszym tygodniu, że po każdym jednym dniu takich prozdrowotnych aktywności czuję, że następny dzień jest o wiele lepszy, praktycznie dwa razy lepszy. Po minięciu dwóch tygodni czuję się zdecydowanie lepiej niż po minięciu jednego tygodnia, ale poprawa tego humoru bardzo zwalnia i ciężko wejść wyżej. Między innymi też dlatego, że się kurwa długopis wypisał. I teraz spróbuję Ci na tym wykresie wytłumaczyć, co miałem wcześniej na myśli, mówiąc uniwersalne prawo wszechświata. A więc w chwili, kiedy byłbyś około cztery czy pięć dni na takim dopaminowym detoksie i nagle zdecydowałbyś, że pójdziesz sobie na jakąś imprezę, pochlałbyś, poćpałbyś, cokolwiek byś tam porobił, czyli nawarstwisz kilka takich stymulacyjnych źródeł tej dopaminy, co sprawi, że twój baseline spadnie znacznie niżej niż wcześniej, ponieważ wszystko na świecie jest poddane tak zwanemu mechanizmowi homeostazy, czyli dążenia do równowagi. Tutaj masz właśnie te szczyty, tutaj masz powiedzmy te doły i homeostaza zawsze doprowadza do równowagi między tymi a między tymi stanami. Byłby powiedzmy taki wykres, tutaj miałbyś jakieś żarcie, tutaj miałbyś zwałę po tym żarciu, tu miałbyś jakąś imprezkę, no wtedy to by jeszcze dużo wyżej weszło i tutaj miałbyś zwałę po tych wszystkich używkach, po tej całej zabawie. Tutaj miałbyś trening, tutaj miałbyś znowu obniżenie takiego nastroju, które następuje przynajmniej w moim przypadku gdzieś dwie trzy godziny po takim treningu. No i to wszystko dąży do równowagi. To jest baseline. Ten baseline właśnie powstaje dzięki tej homeostazie. Więc gdybyś po tych czterech pięciu dniach poszedł sobie na imprezę, wtedy powiedzmy twój humor spadłby do tego poziomu. Gdybyś jednak się poszedł wybawić na takiej imprezie po jakichś dwóch i pół tygodnia dopaminowego detoksu, czyli powiedzmy w tym miejscu byś był, no to w teorii twój baseline nie spadłby do aż tak niskiego poziomu jak tutaj po tych czterech pięciu dniach, ponieważ wtedy jeszcze nie był on tak wysoko, ale z drugiej strony popatrzcie, jak duży jest kontrast między tymi stanami, porównując do tego. Ta linia jest o wiele dłuższa i dlatego wtedy masz wrażenie, że ten upadek boli cię dużo bardziej. Czujesz, że wszystko straciłeś, wszystko na marne, więc teraz znowu lecisz w jakąś kompulsję, jak to zazwyczaj bywa w przypadku osób uzależnionych. Ja kiedy jestem na takim dopaminowym detoksie i na przykład coś przypierdolę w kindybał, no to jest katastrofa. W dawnych czasach, kiedy byłem w stanie wyhamować swój lot po dwóch czy ewentualnie trzech dniach, no to czułem się niby okropnie na drugi dzień, na trzeci dzień, na czwarty dzień, ale za pomocą swojej dyscypliny wyrobionej przez lata byłem w stanie w miarę szybko wrócić do normy. No ale teraz zazwyczaj jak mam jakiś lot, <laughs> no to może się on kończyć nawet na kilku tygodniach i możesz sobie wyobrazić, jaki wtedy jest mój baseline, jak wtedy człowiek się okropnie czuje. I pamiętam, że w moim przypadku około trzy nawroty temu miałem taką sytuację, gdzie byłem w bardzo dobrym miejscu psychicznym, miałem nawrót i spadłem na takie dno, czułem się tak okropnie, że nie byłem w stanie wrócić do produktywności przez chyba dwa tygodnie. Tak źle to chyba nigdy nie było. Od rana do nocy praktycznie tylko i wyłącznie oglądałem shortsy na YouTubie, oglądałem jakieś anime, żarłem słodycze, a jeżeli chodzi o siłownię, no to w teorii chodziłem codziennie, ale ja pi...
To było, nawet nie wiesz, ile wysiłku musiałem włożyć w zmuszenie się do wyjścia z domu w ogóle. Miałem lęki społeczne, ale chodziło głównie o niedobór mojej motywacji, tej dopaminy. Gdy już się zmusiłem do spakowania i wyjścia z domu, to przez całą trasę na siłownię, około pięćdziesiąt minut, walczyłem w każdej jednej minucie, aby się nie wrócić do domu z powrotem. Aż tak byłem wypłukany z tej motywacji. I wiadomo, wiadomo, takie ekstremalne spadki tego nastroju są związane tylko i wyłącznie z dragami, ale to wcale nie oznacza, że jeżeli nie masz z nimi doświadczenia, to nie możesz doświadczać takich okropnych stanów po zrobieniu jakiejś rzeczy. Jeżeli będziesz scrollował całymi dniami na social media, jeżeli będziesz sobie walił konia czy coś takiego, to uwierz mi, człowieku, jesteś w stanie doprowadzić się do jeszcze większych spadków nastroju niż nawet takimi dragami. No trzeba się postarać, trzeba się postarać, nie ukrywam, ale wiem, że jest to do zrobienia. Ja przez moją zasraną bulimię i zaburzenia odżywiania czasami jestem w stanie samym takim kompulsywnym objadaniem się doprowadzić do takiego znacznego spadku nastroju w ciągu najbliższych dni. Szczególnie jeżeli taki atak głodu trwa u mnie przez kilka dni z rzędu. No wtedy takie żarcie do granic możliwości, szczególnie jeżeli sobie jeszcze coś oglądam do tego jedzenia w tle, jest w stanie wypierdolić mi do góry dopaminkę do takiego stopnia, że wtedy zjazd po skończeniu tych aktywności jest dla mnie porównywalny jak zwała po narkotykach. A więc zacznijmy. Pierwszą rzeczą, którą możesz dla siebie zrobić, aby wrócić do rutyny, jest zadbanie o swój zegar biologiczny. Przede wszystkim o sen. Przez zadbanie o swój zegar biologiczny mam na myśli to, abyś w tych samych godzinach mniej więcej kładł się spać, w tych samych godzinach wstawał, abyś każdego dnia miał swoje okno żywieniowe mniej więcej w tych samych godzinach, czyli abyś miał plus minus o tej samej godzinie swój pierwszy posiłek dnia, jak również ostatni posiłek dnia. Wykonywanie ćwiczeń fizycznych, jak również pryszniców czy kąpieli, co ciekawe, może Ci również pomóc, ponieważ jest to związane z temperaturą Twojego ciała. Jeżeli wieczorami będziesz, dajmy na to, wykonywał sobie takie gorące prysznice, wtedy szybciej uśniesz. Dużo szybciej wtedy uśniesz, ponieważ homeostaza w tym przypadku działa tak, że w chwili, kiedy podwyższyłeś Twoją temperaturę ciała w godzinach wieczornych, no to teraz nastąpi bardzo szybki spadek tej temperatury. A spadek temperatury jest związany z podwyższeniem poziomu melatoniny, która w pewnym stopniu przyspieszy Twoje zaśnięcie. Warte do dodania jest to, że jeżeli wykonasz taki gorący prysznic wieczorem, wtedy wstaniesz wcześniej. A jeżeli byś wykonał taki gorący prysznic raczej z rana, wtedy właśnie, co ciekawe, wstałbyś dużo później następnego dnia. Odwrotnie działa to z zimnymi prysznicami. Jeżeli byś wykonał zimny prysznic wieczorem, wtedy, jeżeli uśniesz od razu, bo może być to trochę utrudnione przez większe pobudzenie związane z podwyższeniem poziomu dopaminy, adrenaliny, et cetera, no to uśniesz wtedy trochę później oraz wstaniesz trochę później. A jeżeli ten zimny prysznic by był wykonany z samego rana, no to wtedy zadziałałoby to tak jak gorący prysznic wieczorem, czyli wcześniej byś poszedł spać oraz wcześniej byś wstał. Nie musisz się skupiać na poprawie tych wszystkich parametrów z dnia na dzień, ponieważ nawet jeżeli zadbasz tylko i wyłącznie o jedną część tego zegaru biologicznego, dajmy na to o sen, no to będziesz spał o tych samych godzinach, twoje ciało wtedy przyzwyczai się do tych godzin i będziesz stał się senny zawsze w tych samych godzinach oraz budził się w tych samych godzinach, co oznacza, że twój sen statystycznie będzie dłuższy i bardziej jakościowy.
A to oznacza, że będziesz miał więcej energii, motywacji do działania, więc zaczniesz chodzić na siłownię. Jeżeli będziesz częściej wykonywał treningi fizyczne, nie dość, że będziesz zdrowszy, łatwiej ci będzie usnąć, no to zapewne będziesz miał wtedy większą motywację do zadbania o zdrową dietę. Jeżeli będziesz miał zdrową dietę opartą na nieprzetworzonych produktach, będzie większa szansa, że będziesz budził się wypoczęty, przez co każdego ranka będziesz wystawiał swoje gałki oczne na promienie słoneczne, a to po raz kolejny będzie bardzo dobrze wpływać na twój zegar biologiczny związany z tymi samymi godzinami snu oraz wstawania. A więc postaraj się przez najbliższy tydzień skupić na twoim zegarze biologicznym i zauważysz, że w ciągu następnego tygodnia wszystko w twoim życiu się poprawi, będziesz miał więcej energii, będziesz dużo lepiej spał i nie będzie ci to sprawiać żadnego wysiłku. Jeżeli czujesz się już wypalony swoimi samorozwojowymi zadaniami, bardzo dobrze jest zrobić sobie raz na jakiś czas przerwę od konkretnej rzeczy bądź od wszystkiego. Ponieważ zazwyczaj, kiedy wykonujesz jakieś czynności, zaczynają ci one dawać szczęście, no to im dłużej i im bardziej intensywnie je wykonujesz, tym szybciej stworzy się taka tolerancja w twoim mózgu. Będziesz to robił, ale nie będzie ci już to dawać tej przyjemności, więc po jakimś czasie przestaniesz to doceniać, tak jak było u mnie w przypadku dopaminowego detoksu. Wyobraź sobie taką sytuację, w której bardzo się wkręciłeś w bieganie. Zauważysz, że jest to twoja ulubiona forma aktywności fizycznej. Przed każdym bieganiem pijesz sobie kawę, jakiegoś energetyka, czy może nawet przedtreningówkę. Dodatkowo podczas biegania masz ubrane słuchawki oraz puszczasz sobie jakąś techniawę. I zauważ, że teraz nawarstwiasz trzy różne formy dopaminy. Wszystkie te trzy rzeczy podbijają ci ją powyżej normy. Przez połączenie tych trzech źródeł stymulacji fakt biegania daje ci dużo więcej przyjemności. Jednak tolerancja również się robi dużo szybciej. Konsekwencją tego jest to, że kiedy wychodzisz sobie na bieganie bez słuchawek oraz bez kofeiny, totalnie nie masz ochoty tego robić i bardzo szybko wracasz do domu. Przez co zapewne szybko poczujesz się wypalony i nie będziesz wykonywał tych treningów tak regularnie jak kiedyś. Aby to zrównoważyć i aby wszystko wróciło do normy, bardzo dobrze jest sobie zrobić takie dwie sesje biegania w inne dni bez żadnych słuchawek, bez żadnej przedtreningowej, bez żadnej kofeiny. Wiem dobrze, że nie będziesz wtedy tak zmotywowany jak wcześniej, być może przebiegniesz dużo krótszy dystans, ale naprawdę jeżeli poświęcisz na to jedną, dwie takie surowe sesje, a tym bardziej, jeżeli oprócz tego zrobisz sobie jakiś taki dzień przerwy, chociaż jeden dzień przerwy bez żadnych treningów, no to podczas następnego treningu, kiedy znowu sobie zrobisz swojego ulubionego miksa, znowu połączysz kofeinę, elektroniczną muzykę i bieganie razem ze sobą, no to nagle na treningu będziesz czuł się jak młody Bóg. Bardzo Ci teraz proszę, abyś przygotował sobie jakiś notes bądź czystą kartkę. Pokażę Ci teraz techniki, których nauczył mnie Ali Abdaal, taki samorozwojowy typek. Jeżeli się przyłożysz do tego zadania, będzie ono w stanie w znacznym stopniu poprawić jakość Twojego życia. Dobra, więc chciałem, żebyś teraz w przygotowanej przez siebie kartce, bądź też w notesie, tak samo jak ja, rozpisał sobie swój typowy, zwykły dzień, Twoją codzienność z podziałem na takie bloki, w których mniej więcej godzinach robisz jakąś aktywność, w której odpoczywasz, et cetera, et cetera. Spróbuję tutaj ustawić kamerę tak, żeby było coś widać, może poza moim brzuchem ogromnym. Ach, kocham węglowodany swoją drogą. Wróciłem już do węglowej diety. Po tym ostatnim filmie, który widziałeś z tym, jak się nażarłem jak dzika świnia, no to jak już się wyspałem i wróciłem do normalnej diety, można powiedzieć, to działa to na mnie jak na razie, szczerze mówiąc, znacznie lepiej niż karniwor. W sensie nie, że się czuję lepiej, ale ja potrzebuję tego takiego stanu, który jest po węglowodanach, tego takiego ach, serotoninka. Dobra, zamknij mordę, gruby, wracamy do tematu. Mam nadzieję, że będziesz tutaj coś widział.
Na brud nie zwracaj uwagę, czysto jest, przysięgam. Więc ja osobiście na co dzień budzę się między siódmą a ósmą, więc powiedzmy, że o godzinie siódmej zero zero do siódmej trzydzieści mam taki czas na spacer. O siódmej trzydzieści medytacja. O ósmej zazwyczaj robię sobie montaż. O dziesiątej. Jeżeli mam taką możliwość, no to biorę się za nagrywanie filmu, a jeżeli nie mam takiej możliwości, no to powiedzmy słucham sobie jakiegoś podcastu. I później jedenasta trzydzieści najczęściej mam trening, więc siłownia. Około, czy ja wiem, trzynasta trzydzieści jestem w domu. Daję zazwyczaj swój pierwszy posiłek, śniadanie. czternasta tworzę sobie jakąś tam miniaturkę. piętnasta czytam sobie książkę. szesnasta trzydzieści najczęściej robię N S D R. Jakbyś chciał sobie posłuchać, to mam swoją chyba dziesięciominutową wersję na kanale. O siedemnastej mam obiad. osiemnasta zazwyczaj idę na sztuki walki. dwudziesta trzydzieści jestem w domu. Niekiedy wtedy jem kolację, a niekiedy robię sobie post. No i o tej dwudziestej trzydzieści wieczorem robię też journal. Piszę sobie w dzienniku. Chociaż szczerze mówiąc najczęściej piszę w dzienniku po spacerze, ale jestem upośledzony i o tym zapomniałem. Ale powiedzmy mniej więcej tak będzie wyglądał mój dzień. dwudziesta pierwsza, już idę się myć. Kąpanie się. No i dwudziesta pierwsza trzydzieści. Książka plus sen. Śpię zazwyczaj tak dwudziesta druga, dwudziesta druga trzydzieści, jak już mi się oczy zamykają, to wtedy idę w kimono. Teraz zrobię sobie takie rubryki. Kurwa mać, za mało miejsca. <laughs> Nie dziwię się, jak mam taki bęben. I zapewne zauważysz, że od razu po napisaniu takiego planu swojego dnia poczujesz czystość umysłu. Od razu sobie uświadomisz, chwila, chwila, w sumie nie jest tak źle. Bo zazwyczaj właśnie jak mamy jakąś deprechę, jak mamy jakąś gorszą chwilę, no to wydaje nam się instynktownie, że w naszym życiu chuj robimy, stoimy w miejscu albo cofamy się do tyłu, ale nagle kiedy sobie to rozpiszesz na papierze, uświadomisz sobie, że w sumie nie jest tak źle, szczególnie jeżeli masz jakieś takie korzenie samorozwoju, nazwijmy to, jeżeli wcześniej wykonywałeś dużo takich aktywności, no teraz sobie uświadomisz, że wcale nie lecisz aż tak w kurki, jak ci się instynktownie wydawało. A więc masz już rozpisany swój plan aktualnego dnia. I teraz chciałem, abyś obok tych rubryk wypisał sobie plan swojego wymarzonego dnia. Uświadom sobie, co ci przeszkadza w twoim aktualnym harmonogramie. Inaczej mówiąc, co musisz zmienić, aby twój dzień właśnie tak wyglądał. Dopisz kilka rzeczy, ale nic na siłę, nie za dużo, tylko rzeczywiście postaraj się w taki racjonalny sposób dostosować twój aktualny dzień do twojego wymarzonego dnia. Ale teraz patrząc się na mój plan, uświadomiłem sobie, że trochę zjebałem, używając właśnie mojego harmonogramu, bo szczerze mówiąc w moim aktualnym harmonogramie nie brakuje zbyt wiele, jeżeli chodzi o mój konkretny stopień rozwoju, ale spróbuję to rzeczywiście dostosować do mojego wymarzonego dnia.
Na pewno tutaj o tej ósmej, gdzie mam montaż, ja bym to chciał jakoś zamienić na nagrywkę. Byłoby to wykonalne, gdybym mieszkał sam, gdybym mógł od samego rana nagrywać, no i tym bardziej, jeżeli miałem swojego montażystę, to wtedy nie musiałem tego przekładać na inny dzień, tylko w ogóle to wywalić. W taki sam sposób właśnie mógłbym zamienić moją aktywność robioną o godzinie czternastej, czyli tworzenie miniaturek. Gdybym miał swojego montażysta, nie byłoby to konieczne i wtedy spróbowałbym znowu nagrać film, tylko że tym razem byłby to vlog, ponieważ jestem tutaj po śniadaniu, więc żeby mi się jedzenie zaczęło szybciej trawić, no to bym sobie nagrał w plenerze taki odcinek. Gdybym osiągnął mój wymarzony sukces, to nie musiałbym się w ogóle kąpać, więc to można wykreślić. Nie no, ale tak na serio, no to co tutaj jeszcze mógłbym zmienić? Lubię osobiście czytać książki, dużo się z nich uczę, ale szczerze mówiąc wystarczyłoby mi czytanie tej książki jedynie na wieczór, bo uważam, że są inne, lepsze formy zdobywania wiedzy. Na przykład o tej piętnastej mógłbym mieć jakieś takie swoje konferencje biznesowe. Czy to w formie jakichś takich spotkań z C E O, z jakimiś współpracownikami, z jakimiś po prostu wysoko postawionymi ludźmi, czy też udałbym się na jakieś swoje seminaria biznesowe, et cetera. Od razu mówię, że jestem trochę upośledzony, mogłem to podzielić po prostu na dni tygodnia, żeby sobie uwzględnić jakieś różnice między innymi dniami, co nie? Więc w twoim przypadku możesz to podzielić na rubryki, możesz to w jakimś innym formacie napisać, żebyś tam miał na przykład, nie wiem, kurwa, wtorek, wtorek i powiedzmy wszystko byłoby to samo, tak, tutaj tylko, nie wiem, o godzinie szesnastej trzydzieści miałbyś jakieś spotkanie z ziomami. No brzydki ten plan napisałem, brzydki, no ale kurwa, jaki jest jego właściciel? Rozrysowałem ci to tylko tak przykładowo, jak chłop chłopu, mam nadzieję, że się zrozumieliśmy, nie wyzywaj mnie, <laughs> proszę cię. To pierwszy raz, jak piszę coś na kartce, nigdy nie miałem długopisu w ręce. Tylko od razu trzeba zaznaczyć, że nasz mózg bardzo często zastawia na nas pułapki. Wydaje nam się, że kiedy osiągniemy jakiś sukces, jakieś nasze konkretne marzenie, no to całe nasze życie się zmieni. A bardzo często okazuje się, że sukces, tym bardziej sukces materialny, jedynie pomnaża ilość szczęścia, które aktualnie posiadamy. Oczywiście w chwili, kiedy właśnie będziemy mieli jakiś sukces materialny, sukces finansowy, no to będzie dużo mniej tego stresu, no nie w każdym przypadku, bo niektórzy wtedy się właśnie rzucają na większe ryzyko, co oznacza, że będzie jeszcze więcej stresu. No ale wiesz, o co chodzi, nie masz jakiejś takiej presji czasu, wiesz, że masz niezależność finansową, że masz przepływ pieniężny i masz po prostu taką większą wolność, więc automatycznie twoje życie będzie w jakimś stopniu lepsze. Ale szansa jest, że jeżeli nie podoba ci się twoje aktualne życie, które właśnie masz w tej chwili, no to w chwili, kiedy osiągniesz ten sukces, niewiele się zmieni i w dalszym ciągu będziesz nieszczęśliwy. Także pierwszym krokiem, który musisz zrobić, jest zaakceptowanie twojego obecnego życia. Nie musisz, a nawet nie powinieneś wierzyć w to, co podsyła ci twój mózg. Te myśli bardzo często są ograniczającymi przekonaniami, które sprawiają, że nigdy nie chcesz wyjść poza strefę komfortu. Zaakceptuj twoje życie takie, jakim jest, ponieważ no, musisz sobie uświadomić, że wcale nie jest aż tak źle. Masz zapewne dach nad głową, bo inaczej nie miałbyś jak tego oglądać, no chyba że jesteś w piwnicy, ale Jeżeli jesteś zamknięty w piwnicy, możesz napisać jeden. Jeżeli masz taką możliwość, więc chyba dostałeś hasło do Wi-Fi, także możesz wezwać pomoc. Jak zadzwonisz po dziewięć dziewięć siedem, to przekaż im ode mnie A C A B, kurwy śmiecie. Zaakceptowanie twojego obecnego życia jest tak ważne dlatego, że w chwili, kiedy będziesz teraz wykonywał progres, będzie to progres opcjonalny, a nie wymuszony przez ciebie. Przez co w chwili, kiedy będziesz miał jakiś dzień, kiedy przykładowo podwinie ci się noga, kiedy nie zrobisz nic produktywnego, kiedy wydarzy się jakaś losowa sytuacja, zarwałeś nockę, o przykładowo dziewczyna u ciebie była, czy coś takiego, no to wtedy nie będziesz się aż tak przejmował, bo tak jak wcześniej mówiliśmy, zaakceptowałeś już twój obecny stan życia. Chcesz progresować, ale nie jest to dla ciebie aż taką presją, takim wymogiem, która oznacza życie albo śmierć. Inaczej mówiąc, nie będziesz czuł wtedy takich wyrzutów sumienia, takiego ogromnego wstydu w dni, kiedy nie zrobiłeś tego, czego sobie powiedziałeś. Nie wkręcaj sobie, że tutaj jest okropnie, a tutaj będzie cudownie. <laughs> Ale zajebiste te rysunki moje. Ciesz się po prostu podróżą z punktu A do punktu B. I teraz kolejnym bardzo istotnym krokiem jest to, abyś zadawał sobie konkretne pytania w zależności od twojego aktualnego stopnia rozwoju i stanu psychicznego. Te pytania pozwolą ci dużo szybciej ruszyć z miejsca i dobrnąć do punktu B. A więc Picasso narysował sobie tym <laughs> razem coś takiego. Mamy tutaj baseline, tutaj mamy powyżej baseline'u, czyli jakiś taki wyższy stopień zaawansowania, lepszy stan psychiczny oraz poniżej baseline'u. Kiedy znajdujesz się poniżej baseline'u, wtedy możesz czuć się przytłoczony. Też bym zajebał tłoka. Czujesz się okropnie. Deprechę masz. Dobra, ja to może tak ustawię, będzie lepiej widać. Tutaj mam baseline, więc niech będzie to taki średni poziom, w którym czujesz znudzenie. Znudzenie, brak satysfakcji, wiesz o co B. A tutaj powyżej baseline'u będziesz czuł się świetnie. Cudownie. Czaisz bombę? Dobra, może tak. Boże, kurwa, ale mam brudne to biurko. No nie, patrz na to. Żarło się trochę, to pokapało. Więc musisz sobie uświadomić, gdzie ty jesteś na tym wykresie. Czy jesteś gdzieś raczej powyżej baseline'u, na baseline, poniżej baseline'u. Każdy ma taki swój bazowy poziom. I bardzo ważne do zrozumienia jest to, że powiedzmy tutaj mamy punkt A, to jest punkt B, a to jest punkt C. I droga z punktu A do punktu B będzie polegać totalnie na czymś innym niż droga z punktu B do punktu C. W tym przypadku, w tym naszym odcinku, będziemy potrzebowali całkowicie innych, odmiennych pytań niż w tym przypadku. <laughs> Czemu kurwa zrobiłem jedno z tej strony, a <laughs> z tej? Pierdolę. A więc aby przejść z tego smutnego, najgorszego stanu, gdzie czujesz się okropnie, czujesz się przytłoczony, masz depresję, do stanu średniego, gdzie tutaj czujesz znudzenie i brak satysfakcji w pewnym sensie, należy skupić się na małych krokach. Małe kroki oraz na rozpędzie.
Mam przez to na myśli to, że nie można tutaj sobie stawiać zbyt ambitnych celów, bo nie będziesz wtedy w stanie wejść w stan przepływu. Musisz dobrać poziom wysiłku odpowiedni do twojego stanu zaawansowania. Powiem Ci to na własnym przykładzie. Teraz przez to, że cierpię na tę zasraną bulimię i mam problem z odchudzaniem się, nie powinienem się aż tak rzucać na takie skrajne odchudzanie, na ucinkę, nie wiem, tysiąc kalorii czy coś takiego, jak to ja miałem w zwyczaju zazwyczaj robić. Odchudzałem się przez całe życie na redukcji około siedemset do niekiedy nawet tysiąc pięćset kalorii dziennie. Więc możesz sobie uświadomić, jak źle się wtedy czułem. Źle się czułem pod kątem psychicznym, ale jednocześnie bardzo satysfakcjonowało mnie takie szybkie odchudzanie się. I teraz też mnie niby satysfakcjonuje, ale już widzę po dzisiejszym i po wczorajszym dniu, że jak sobie uciąłem po tysiąc do tysiąc sto kalorii, no to mam strasznie niski poziom energii. A może nawet nie tak energii, bo zauważyłem, że przez to, że jem węglowodany, no to mam dużo więcej energii niż wcześniej, zanim tak jakby się zaadaptowałem jakkolwiek do tej ketozy, no bo nie wychodziło mi to za dobrze. Ale mam bardzo chwiejne nastroje, łatwo rezygnuję z wszystkiego, nie jestem aż tak ambitny. Wczoraj przykładowo byłem na siłowni, byłem na sztukach walki, ale nie poszedłem już biegać. I niby to się wydaje spoko, no nie? Ale porównując do tego, że wcześniej byłem w stanie codziennie robić te wszystkie trzy rzeczy, no to od razu czuję już różnicę. Czuję się gorzej i od razu mi się w głowie robi wymówka typu, a może by to popijać dalej sobie jak chcę, przecież teraz mam inne priorytety. I przez to, że teraz czuję taki ogromny kontrast pomiędzy nastrojem podczas redukcji a podczas masy, od razu mi się mniej chce ucinać te kalorie, co nie? I w takim przypadku jak mamy tutaj, no nie powiem, że ja jestem w jakiejś depresji, że mam jakiś zły stan psychiczny, bo jest bardzo dobrze pod tym kątem, no ale tak tylko mój przykład Ci podałem. I wtedy dużo lepiej byłoby zacząć od ucinki dwieście trzysta kalorii. W teorii to by Cię bardzo powoli odchudzało. Ale gdybyś to porobił kilka dni, nagle zauważyłbyś jakieś efekty, czułbyś się dobrze w swoim ciele, przyzwyczaiłbyś się do takiego podejścia i nagle by się w głowie pojawiały myśli w stylu chwila, chwila, skoro tak dobrze mi idzie, dlaczego by nie zwiększyć intensywności? Dlaczego by nie zobaczyć, do jakiego momentu mnie to doprowadzi? I wtedy możesz sobie zwiększać ucinkę tych kalorii, zwiększać ilość aktywności fizycznej i dzięki skupianiu się na takich małych krokach dostajesz motywację. Motywacja napędza również twój rozpęd i robi się takie rondo belmondo, a sukces staje się coraz łatwiejszy. I tak jak wcześniej wspomniałem, pytania, które będziesz zadawał sobie na tym odcinku, będą całkowicie inne od pytań, które będziesz zadawał sobie na tym odcinku. Ponieważ na odcinku A B, czyli poniżej baseline'u, powinieneś sobie zadawać takie podstawowe pytania jak na przykład: jak wyglądałby twój idealny dzień? Jak mogę robić więcej? Jak zmusić się do siłowni? Jaka jedna aktywność przekłada się na wszystkie inne efektem domino? Mam tutaj na myśli takie sytuacje jak przykładowo to, że nie chodzisz sobie na siłownię, nagle zaczniesz chodzić na siłownię, przez co automatycznie zaczniesz jeść zdrowiej, będziesz miał lepszy poziom energii, będziesz się lepiej wysypiał, będziesz miał jeszcze lepszy poziom energii, zapamiętywanie informacji, będziesz bardziej inteligentny, nagle spotkasz jakąś partnerkę, z którą wejdziesz hmm, związek, bo się naoglądałeś ostatniego filmu Jak zdobyć dziewczynę u Pipidora i tak dalej, i tak dalej. Ło kierwa, co się tak zacina? <laughs> No, daj mi dokończyć ten odcinek. sześć godzin już go nagrywam. O, dzięki, dzięki. No i teraz pytania, które będziesz sobie zadawał w tym odcinku B C, będą polegać na czymś innym, ponieważ na odcinku A B skupiasz się na małych krokach i na rozpędzie, ale na odcinku B C będziesz właśnie wykorzystywał myślenie na dużą skalę.
Myślenie na dużą skalę. Jak mój bęben. I dlatego właśnie, aby osiągnąć stan powyżej baseline'u, potrzebujesz sobie zadawać takie bardziej fachowe pytania o większym stopniu trudności, jak na przykład gdzie chciałbyś skończyć w życiu, co chciałbyś mieć napisane na twoim grobie, jakie cechy twojego charakteru ci przeszkadzają, co chciałbyś robić do końca życia, gdybyś nic za to nie zarabiał, który moment w twoim życiu wpłynął na ciebie najbardziej, co chciałbyś, aby mówili na twoim pogrzebie, jakie masz wielkie marzenia, które chciałbyś osiągnąć w ciągu dziesięciu lat i tak dalej, i tak dalej. To są dużo bardziej skomplikowane pytania, wymagają od ciebie znacznie więcej, ale jednocześnie to, co dzięki nim osiągniesz, jeżeli rzeczywiście się do tego przyłożysz, daje ci dużo więcej, niż gdyby ci dały odpowiedzi na pytania zadane w tej grupie. Jednak, tak jak wspomniałem, nie możesz ich zadawać tutaj, ponieważ by cię one po prostu przytłoczyły. Nie dałyby ci one tak dużo, jak te pytania z tej grupy, kiedy jesteś na tym stopniu zaawansowania poniżej baseline'u. I teraz naprawdę bardzo, ale to bardzo ważne do zrozumienia dla ciebie jest to, że w chwili, kiedy masz swój aktualny plan dnia oraz masz swój plan wymarzonego dnia, to powinieneś w notesie w następnej kolejności sobie wypisać kroki, jakie możesz podjąć już dzisiaj, już teraz, w tej chwili, aby przybliżyć się do swojego celu. Następnie wypisać kroki w ciągu miesiąca, w ciągu roku, w różnych ramach czasowych, ale ważne jest, abyś zaczął od teraz, ponieważ w chwili, kiedy byś to tylko i wyłącznie wypisał sobie na kartce, takie bardziej przyszłościowe cele, i kiedy byś nic nie zrobił, wtedy dopamina w twoim mózgu dałaby ci trochę satysfakcji, bo pomyślałaby, że tak jakby już przyczyniłeś się do realizacji tego celu, ale wcale tak nie jest. Musisz zacząć, musisz zrobić ten pierwszy mały krok, to małe zwycięstwo, które później będzie cię napędzać do zyskania kolejnej dawki motywacji, a ona do kolejnego małego kroku i wtedy się rozpędzi taka pozytywna spirala. Jeżeli masz ogromny problem przykładowo ze zmuszeniem się do wyjścia na siłownię, bardzo ci polecam bezpośrednio po przyjściu z pracy, przyjściu ze szkoły, przebrać się w strój do ćwiczenia, bądź też spakować go do plecaka, wyjść z domu z takim nastawieniem, że idziesz tam tylko i wyłącznie wykonać jedną serię. To ci dużo łatwiej pomoże, bo to będzie właśnie ten mały krok, a nie będziesz myślał zamiast tego o tym, jak duży wysiłek jest przed tobą do wykonania. Kiedy już jednak zajdziesz na tę siłownię, zapewne w twojej głowie pojawi się myśl w stylu: a skoro już tu jestem, to czemu by nie wykonać całego treningu? I nagle zrobiłeś trening i jesteś usatysfakcjonowany. Zazwyczaj im więcej ruchu wykonasz, tym lepiej. Będziesz miał wtedy zdrowe ciało i zdrowy mózg. dziewięćdziesiąt procent problemów można załatwić dobrym treningiem, rozmową z bliskimi oraz filiżanką wody. Pamiętaj również, żeby nigdy nie poświęcać snu, wykonując coś, co zaburzy twój sen tej nocy, nigdy nie wyjdzie ci dobrze długoterminowo. Ja mam trochę taki nawyk, takie guilty pleasure w pewnym sensie, ponieważ bardzo często jak nie mogę usnąć, no to bardzo sobie lubię przypierdolić kawkę i idę nagle na jakiś długi bieg. Bardzo fajnie się wtedy czuję, no ale <laughs> jak wrócę, to tym bardziej nie mogę usnąć. Więc fajnie, że zrobiłem dodatkowy trening tej nocy, ale przez to, że nie usnąłem, cały mój następny dzień jest zepsuty, a podczas tego dnia mógłbym być bardzo produktywny i pójść na jeszcze dłuższy bieg. Na koniec tego filmu chciałem Ci jedynie powiedzieć, że czasem czujesz się zacofany w życiu, nie dlatego, że brakuje Ci motywacji czy też ambicji, ale dlatego, że zmagasz się na co dzień z czymś, co zabiera Ci całą Twoją energię, na przykład z depresją czy też złamanym sercem.
Dlatego jeżeli masz taki problem, jeżeli masz problem ze swoim słabym samopoczuciem, polecam Ci zapoznać się z ofertą mojego kursu Jak odnaleźć szczęście. Maksymalizujemy w nim poziom Twojego szczęścia i zajmujemy się samorozwojem. Także zapoznaj się z moimi ofertami, masz wszystko w opisie, możesz omówić rozmowę, podczas której wszystko Ci wyjaśnię. Dodatkowo wbijaj na Instagramka, wbijaj na Exa, ucz się, wykorzystuj to i nie przytyj tak jak ja. Jestem obrzydliwym śmieciem. Na razie.